Chory czy nie, flesz musi być. Harry Potter Wizards Unite w końcu dostępne i u nas. Twórcy mają się czym chwalić. W ciągu pierwszych 24 godzin grę pobrano 400 tysięcy razy i wydano na nią 300 tysięcy dolarów, wskakując po 15 godzinach na pierwsze miejsce amerykańskiego App Store. Ale do Pokemonów to się nawet nie umywa. 7,5 miliona razy.
You'll never guess what just happened to Ian.
Watch Dogs Legion prezentuje się jako naprawdę rozbudowana gra. Dyrektor kreatywny potwierdził, że zawiera ona 20 różnych scenariuszy oraz tysiące potencjalnych grywalnych postaci do zwerbowania. Czy oznacza to przechodzenie gry 20 razy? Wygląda na to, że osoby lubiące wracać do tytułów będą miały co robić.
But this case should be handled by the Met.
Can you confirm that your son has disappeared?
Dziś premiera Heavy Rain, tak dobrze słyszycie. Tyle, że w wersji na PC i ekskluzywnej dla Epic Games Store. Ten dotychczasowy ekskluzyw kosztuje zaledwie 69 zł i oferuje pełną polską wersję językową. Oryginał przyjęto dobrze, remaster gorzej, a jak z wersją na PC można sprawdzać demo.
FBI, tell me what you know.
Ethan Mars has had psychological problems since his first son died.
Mr. Reed, don't tell Throgmorton about me.
Już za 4 dni będziemy mogli zagrać w topiące się miasto inspirowane prozą Lovecrafta, a dziś twórcy udostępnili prawie 80 minut gameplayu. Zobaczyć możemy eksplorację, prowadzenie rozmów, a także rozwiązywanie zagadek. Zainteresowanych kupnem odsyłam do całego materiału, bo jest ciekawie.
This is not exactly cut and dry. I need some time to think.
Po sesji pytań i odpowiedzi dotyczących najnowszego zapowiedzianego na E3 Microsoft Flight Simulator wiemy, iż gra będzie otwarta na modyfikacje. Ponadto inne zespoły będą mogły tworzyć własne komercyjne dodatki. To świetne wieści, zwłaszcza że to taka strategia podtrzymywała poprzednią odsłonę przy życiu. A na koniec ciekawe doniesienia z Francji. Podobno w Paryżu odbył się pokaz czwartej odsłony Diablo dla tamtejszego oddziału Blizzarda. Dodatkowo w sieci pojawiły się nowe oferty pracy związane z niezapowiedzianym jeszcze projektem. Wygląda na to, że nowe Diablo możemy zobaczyć jeszcze przy BlizzConie. I to tyle na dziś. Jeśli nie stracę głosu, to do jutra.